Za mały jesteś na legendarnego wojownika. Jak chcesz zginąć?
Can split your
Mogę rozpłatać ci czaszkę i zatknąć ją na palu. Mogę cię spalić albo przywiązać do pnia, żeby zajęły się tobą sępy i robaki. Jak cię zwą?
And
Uruk, syn Kaliego, szef czarnych strzał i ludu piasku. Szefie Uruk. Twoi ludzie to łowcy. Pozwól mi być ich zwierzyną łowną. Jesteś człowiekiem, nie bestią. Krwawie na czerwono, jak ty. I wolę zginąć stojąc niż klęcząc. Poślę za tobą czterech ludzi, lepiej pięciu. Jeśli wrócę żywy, pozwolisz mnie i dziewczynie odjechać wolno. Zgoda. Kiedy dotrzesz do tej strzały, zaczniemy pościg. Uciekaj szybko, bo twoja śmierć będzie powolna.